Witajcie, z tej strony Sebastian. Moje wakacje, czy tam urlop się skończyły. Czas wrócić do pracy. Jestem podekscytowany, ponieważ zniszczyła mi się ta czerwona walizka, ta, z którą jeździłem przez jakieś dziesięć lat. To była firmy American Tourist i naprawdę polecam, bo to, co ona przeszła, to <laughs> nie wiem, czy jakieś inne takie w tej cenie byłyby w stanie. No ale nadszedł czas, żeby wybrać kolejną, kolejną walizkę. No a już to zrobiłem, zamówiłem przez internet i dosłownie dwadzieścia minut temu przywiózł ją kurier, kurier. Więc postanowiłem, że wam ją pokażę. Nie będę robił jakiegoś typowego unboxingu, już wyciągnąłem to z kartonu. To jest walizka firmy Peli. I to jest model szesnaście dwadzieścia, czyli taki, powiedzmy, największy z tych takich rozsądnych, bo później szesnaście trzydzieści to już jest dwa razy większe, to, to jest naprawdę już zbyt duże, jak na moje potrzeby. Walizka jest, e, tak jeszcze może, dlaczego w ogóle filmik o tym, o tym nakręcam? E, słuchajcie, e, kupiłem ostatnio, ja na przykład nie używam tego miernika Fluke, dlatego że do tej pory nie używałem, dlatego że to jest najporządniejszy miernik, ale bałem się, że mi go zniszczą. Dlatego, że wszystkie moje mierniki są niszczone podczas transportu. I wkurzyłem się, ponieważ jak macie, jak macie takie torby elastyczne, tak, z materiału, to one się na przykład do mojego zastosowania zupełnie nie nadają, dlatego że ja wożę delikatną aparaturę i oni to zawsze zniszczą, czyli kładą tą moją walizkę, tą torbę na dół, a potem na to bóg jakieś trzydzieści kilogramów właśnie taką walizę. I nawet taka plastikowa, ta, którą miałem, ta czerwona, nie była w stanie tej aparatury ochronić, ponieważ ona ten plastik miała dosyć elastyczny. To tworzywo tutaj jest sztywne, na tym można w ogóle stanąć i tak dalej i to jest naprawdę bardzo wytrzymałe. Oprócz tego jest szczelne, to można wrzucić do wody i nie przecieknie. Kurczę, coś mamy zadyszkę, nie wiem czemu. Dobra, ale zobaczmy, otwórzmy ją. Po pierwsze, co jest, co jest w niej istotne? Ona jest solidna, ona jest, ona ma dożywotnią gwarancję, jest bardzo solidna. Zobaczcie te zawiasy tutaj. Z trzech stron tutaj ma klamrę, żeby otworzyć. Tutaj jest na kłódeczkę. Swoją drogą kłódkę, kłódkę też kupiłem. Jakbyście kupowali kłódkę, to najlepiej taką w, start, w standardzie T S A. Travel Sentry Approved, tak? O co chodzi? Chodzi o to, że mogą ją na lotnisku otworzyć bez niszczenia. Czyli jeżeli założycie sobie tutaj tą kłódeczkę, to wiecie, że tam, e, że ci e, pogranicznicy będą w stanie otworzyć tą kłódkę, nie będą musieli niczego rozcinać, niszczyć i tak dalej. Tu jest jeszcze jakiś zawór wyrównujący ciśnienie.
Ja zamówiłem, ja zamówiłem model, który jest pusty. Większość osób zamawia z pianką w środku, ale to są osoby, które na przykład przywożą tutaj jakieś, nie wiem, aparaty fotograficzne i tak dalej. Ja tu będę woził narzędzia głównie, no tam będą ubrania, jeszcze jakieś części, ale ja tej pianki nie potrzebuję, za dużo powierzchni mi zabierze. Czyli można zamontować tutaj piankę od góry oraz tu na dole. Ona jest cała, ta walizka wtedy wypełniona pianką i trzeba odpowiednio wyciąć sobie otwory. I ewentualnie jeszcze oprócz pianki można zamówić sobie takie przegródki. Tylko musicie wiedzieć, że to dosyć kosztuje. No ta walizka kosztuje, ja zapłaciłem za nią jakieś tysiąc sześćset złotych plus te kłódeczki. A jakbyście kupili właśnie z pianką i z tymi przegródkami, to praktycznie drugie tyle musicie liczyć. Wiem, że sama pianka chyba jakieś sześćset złotych kosztuje. O. No w, każdym, w każdym razie jak dla mnie, jak dla mnie bomba. Mm. Gdy, gdy wybierałem tą walizkę, to zastanawiałem się nad różnymi modelami, ale stwierdziłem, że tysiąc sześćset dwadzieścia jest dla mnie najodpowiedniejsza, ponieważ jest dosyć głęboka. I nie zawsze zależy mi na tym, żeby była duża powierzchnia, bardziej na tym, żeby była duża objętość, właśnie żeby ta głębokość była, była na tyle wystarczająca, żebym mógł włożyć tam na przykład karton z jakimiś częściami zamiennymi. Ach, dobra, czas się, czas się spakować, znaczy spakować. Możliwe, że już w środę, dzisiaj jest poniedziałek, możliwe, że w środę dostanę wizę do, do Chin, więc muszę się przygotować do tego wyjazdu. Dzisiaj chciałbym nagrać ten właśnie filmik z automatyki, a to przygotowanie będzie tego wyma-, Przygotowanie do Chin zwiąże się z tym, że muszę się podłączyć do pewnego starego sterownika Mitsubishi, więc to też wam w tym, w tym filmiku mam zamiar pokazać, znaczy nie w tym teraz, tylko w tym, który troszkę później nagram. Czy coś jeszcze zastanawiam się? Nie, tyle. A, no może taka ciekawostka, czy powiedziałem, że to jest dożywotnia gwarancja, więc jeżeli coś się w tej walizce y, uszkodzi, wiadomo, że to nie będzie uszkodzenie typu przejadę po nim czołgiem. <laughs> Jeżeli coś się uszkodzi, y, to mogę ją oddać do, mogę dożywotnie oddawać do gwarancji. Ciekaw jestem, jak to, jak to w praktyce działa. Prawdopodobnie... A, jeszcze jedno wiem, wiem, co chciałem powiedzieć. Zastanawiałem się nad modelem z końcówką M, czyli tysiąc sześćset dwadzieścia M. Czym on się różni? Tym, że ma jeszcze bardziej, no, wzmocnione kółeczko ma. A ona waży chyba ze dwanaście kilo swoją drogą. Te kółka są bardzo wytrzymałe, ale można właśnie, jak się dopłaci, ten model z końcówką M kosztuje chyba jeszcze sześćset złotych więcej. I tutaj ten, ten motyw, tutaj yy, mocowanie kół jest jeszcze solidniejsze, ale przez to one się stają większe. Tu jest taka nadbudówka zrobiona. No i po pierwsze, znaczy chodzi o to, że po pierwsze jest cięższa taka walizka, a po drugie nie ma potrzeby w moim przypadku tego wymieniać, bo w jakimś ciężkim terenie nie jeżdżę. I nawet gdyby coś się tutaj uszkodziło, to całe to się demontuje, zobaczcie, to się całe demontuje. A oczywiście to jest, jak się te, te kółka obsługuje.
Zobaczcie, tutaj jest takie zwolnienie blokady. <laughs> Nie wiem, to dwóch rąk chyba potrzeba do tego. Tutaj się ciągnie. No nie mam jak, momencik. O, i wtedy to można podnieść. Jedyny minus jest taki, że ta walizka troszkę waży, tak? Ona waży właśnie jakieś dwanaście kilogramów, jak się nie mylę. Jeżeli więc limit w samolocie to jest dwadzieścia trzy kilogramy, no to pozostaje nam jedenaście kilogramów, żeby tam załadować. Ale to powinno być wystarczające. Dobra, trzymajcie się. Na razie, hejka.